To jest bezczelne, co robią Niemcy w tej chwili, bo nie dość, że słyszymy o tej, o, o tym właśnie odsyłaniu imigrantów nielegalnych, to oni przecież jeszcze przywrócili kontrolę na granicach, to w tym momencie w zasadzie strefa Schengen staje pod znakiem zapytania. I myślę, że tutaj zdecydowanie bardziej stanowczo trzeba by zacząć reagować, no bo nie możemy sobie pozwolić na to, żeby Niemcy rozwiązywali swoje problemy, które, które, które w zasadzie na ich własne życzenie, na własną prośbę sobie stworzyli. Że przecież pamiętamy, kiedy pani Merkel zapraszała wszystkich, że wszyscy imigranci są mile widziani w Niemczech. I to jest niedopuszczalne, żeby rozwiązywali swoje problemy w taki sposób, że odsyłają nam ludzi, co do których nie ma żadnej pewności, że oni w ogóle przez Polskę do Niemiec, do Niemiec trafiali, że Polska była tym pierwszym krajem wjazdowym. Także
Kiedy zaczęły się te problemy, panie pośle, Donald Tusk był poruszony tą sprawą, mówił, że, że rozwiąże tę kwestię, że będzie rozmawiał z kanclerzem Olafem Scholzem. No potem się okazało, że tej rozmowy zapewne w ogóle nie było, albo była jakaś kameralna, kuluarowa, ale nie dotyczyła tej, tego, tego skandalu i, i nie była rzeczywiście odpowiedzią Polski na, na działania niemieckie. Rozumiem, że ten stan trwa i, i, i nic się w tej kwestii nie dzieje. Tak przynajmniej wynika z informacji portalu w polityce kropka p l i, i w tych, tych, które zdobył Marek Pyza.
Dokładnie, zresztą widzimy, że ta liczba jest, jest coraz większa i e, że to już nie jest pojedynczy przypadek, tylko kilkaset osób. E, I tutaj no, nasza reakcja powinna być ostra. Powinniśmy rzeczywiście zażądać od Niemców zaprzestania takich praktyk. E, Też, e, też samo zamknięcie przecież tych przejść granicznych. Wprawdzie Niemcy argumentują, że, że z polskim dowodem można sobie przejechać bez tam bez niczego, ale trzeba stać w korku, to utrudnia życie nie tylko zwykłym obywatelom, ale też firmom, które prowadzą przecież interesy też, albo muszą przez Niemcy przejechać. I, i, i rzeczywiście tak tego nie można zostawić. No, oczekuję, że polski rząd będzie, będzie tutaj stanowczy i, i z jednej strony, żeby skończyć te praktyki i też, żeby Niemcy otworzyli granice, żeby, żeby ta, ten wolny przepływ osób nie był fikcją w tym momencie. Oni zamknęli nie tę, nie tę granicę, powinni przestać wpuszczać imigrantów, a nie, a nie przestać wpuszczać obywateli Unii Europejskiej.
Czy rząd